Kochani, byłam na zakupach spożywczych i wiem, nie ma się czym chwalić, ale e, zawsze u mojej Oli oglądam takie shopping haule ze spożywczych zakupów i uwielbiam to, więc nagram takie samo. Pozdrawiam Cię, Olcia. I tak, co my tu mamy? E, poza tymi owockami mam jeszcze dwie torby mrożonych owoców, e, mrożonych, mrożonych jagód, e, jogurt grecki, bo jutro robię bowla i do tego bowla też potrzebuję łososia, taki od razu kupiłam, taki jakby wędzony na ciepło. W sumie to nawet nie jest łosoś, to jest pstrąg. I one chyba były najdroższym zakupem w ogóle. I to jest miękkie, nie wiem, czy taki chcę. No dobra, one, jedna sztuka piętnaście złotych, więc w sumie no, trzydzieści złotych już za dwie sztuki. Ale naprawdę polecam bowle z tymi łososiami. Jezu, tak go wytycałam, przepraszam Cię, pstrągu, w ogóle jesteś pstrągiem. Mango, takie papryki fajne, pomarańczowe. Papryka taka, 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 bo będę robiła me- leczo. Awokado też do bowli. Do... I papryk tyle kupiłam, bo będę robiła leczo. Tak samo do leczo wleci cukinia. Jeżeli chcecie przepis na moje leczo, wystarczy jedna wiadomość, jedno serduszko i robię Wam przepis na leczo. Więc kupiłam jeszcze indyka, więc też już siedzi w lodówce. I tak, mamy limonkę, mamy imbir, serek wiejski do, e, do czego? Do owsianki. I teraz Ola zawsze robi tak, że obstawiacie, ile wydałam. Jeszcze tu jest pół kilo indyka i dwie torby mrożonych owoców. Ale ja lubię takie słoneczne poranki. W ogóle jakoś jak mam te słońce, to od razu mi się chce wszystkiego. Chciałam Wam pokazać, jaką ładną bluzkę zrobiliśmy na High Store. Mhm. Mhm. I to nie jest tak, że ja sobie nałożyłam jakąś siatkę pod spodem, tylko to jest już wszyte i w ogóle nie czuć tego wszycia. Podoba mi się to. I na przykład dzisiaj chciałam się ubrać tak, że do tego nakładam rajstopy, jakieś takie biker shortsy i że to jest już outfit, ale właśnie dostaliśmy info, że musimy mieć dzisiaj czarne spodnie na nagrywki na genzie, więc stypa, ale mm, jedna koszulka i robię już cały outfit, wiecie, o co chodzi. Kochani, właśnie wydarzyło się coś, dzięki czemu jestem najszczęśliwsza na świecie. Ale na początku backstory. Pół roku temu około leciałam do, na Bali. Tak, na Bali, to było chyba nawet ponad pół roku temu. No i przed tym wylotem, dokładnie dzień przed wylotem, zaczął mi się jeden kolczyk babrać. Dokładnie koncz, którego miałam już od trzech lat i wszystko z nim było spoko i akurat przed tym wyjazdem się zaczął pieprzyć, więc stwierdziłam, nic mi nie popsuje tego wyjazdu, wyjmuję kolczyk w cholerę, pozwalam mu zarastać. Trudno, jeżeli po trzech latach on mi robi takie rzeczy, to zarastaj. No i słuchajcie, dzisiaj rano stwierdziłam, że wymieniam sobie Helixa. No i wyjęłam tam jeden kolczyk i tak myślę sobie, a spróbuję go wsadzić w tego koncza. No ale to był dosyć gruby taki e, piercerski kolczyk. No nie wszedł, ale tak miałam wrażenie, że tam jeszcze jest ten kanał. I tak nawet dotykam i ty no, Dobra, spróbujmy jakimś cieńszym kolczykiem. I słuchajcie, nadal mam kolczyk. Chodzi o tego księżyca. Nie wierzę, że on tam nadal był. Nie mieści się już w niego taki gruby kolczyk piercerski, ale cienki normalnie, normalnie wszedł. Jestem w szoku, bo to tak jakbym sobie zrobiła dzisiaj piercing i nie musiała go goić. Bo to jest mój dawny zagojony piercing, który wcale nie zarósł.